Jedziesz na wakacje? My zaopiekujemy się Twoimi rodzicami. Hotel dla seniorów z całodobową opieką medyczną. Willa Kosmowski w Szczawnie Zdroju, jednym z najstarszych uzdrowisk na Dolnym Śląsku.
Tauron. Od wakacji niskie ceny prądu.
Budzisz się z bólem kręgosłupa? Czy wiesz, że to może być wina niewłaściwego materaca? Dobierz odpowiedni na www.mdc.pl lub odwiedź salon Materace dla Ciebie. Galeria Wnętrz Domar, Braniborska 14, pierwsze piętro.
Hurtownia Sawa to centrum mody damskiej. Oferujemy największy wybór konfekcji na każdą okazję, również dla panów. Proponujemy sukienki, komplety, kreacje. Sawa to 1000 metrów pełnych elegancji. Niepowtarzalne kolekcje w niepowtarzalnych cenach. Zapraszamy na wyprzedaż kolekcji letnich. Taniej nawet do 70%. Hurtownia Sawa czynna 7 dni w tygodniu. Hurtownia Sawa, Przemkowska 4, Boczna Strzegomskiej. Takich kreacji nie ma w żadnej galerii.
Trzynastolatek wyrzucony z obozu zginął w wypadku w drodze do domu. Odwoziła go przypadkowa osoba, dostawca warzyw. Za chwilę więcej o tej sprawie. Agata Dzikowska, dzień dobry także w internecie i na urządzeniach mobilnych dzięki aplikacji TVP Stream. Zaczynamy fakty. Kuratorium chce prokuratorskiego śledztwa w sprawie śmierci chłopca wydalonego z obozu.
Wydalono dziecko bez wyraźnego w naszej ocenie powodu.
Najwięksi kolekcjonerzy przyjechali do Wrocławia na wystawę dzieł Brueglów.
Jestem dumny, że mogę je pokazać innym.
I studenci z Wrocławia autostopem w podróż dookoła świata.
Każdy by chyba chciał.
Był obóz harcerski, chłopiec z problemami i wychowawcy, którzy postanowili się go pozbyć. Dali rodzicom ultimatum i odesłali dziecko do domu z nieuprawnioną osobą. W drodze do domu chłopiec zginął w wypadku. Wychowawcy nie mają jednak sobie nic do zarzucenia, ale ich przełożeni wszczęli wewnętrzne postępowanie i odsunęli opiekunów od pracy z kolonistami. Marcin Rosiński.
Mateusz miał 13 lat, choć czasami zachowywał się dziwnie, nikomu jednak nie ubliżał, nie był też agresywny. U chłopca zdiagnozowano zespół pobudzenia psychoruchowego.
Dziecko miało brak koncentracji, rozpraszał się, wszystkim się zajmował, chciał tak wszystko jakby to ogarnąć. Dużo mówił, niesamowicie, mówił też głośno, no bo taki był i wszystkim się interesował. On idąc nawet gdzieś się zawiesił, bo coś zobaczył ciekawego.
Podziwiając motyle, chłopiec szedł na przykład w las, nikogo o tym nie informując. Takie zachowanie nie spodobało się wychowawcom na obozie.
Jeden z uczestników sprawiał problemy wychowawcze. Kadra obozu podjęła decyzję radą obozu o usunięciu uczestnika z obozu.
Tu pojawił się problem. Rodzice nie mają samochodu, więc poprosili o kilka dni zwłoki. Harcerze nie chcieli się na to zgodzić. Matce Mateusza postawiono ultimatum.
Od nakazu wydalenia dziecka, jeśli jest podjęte, 24 godziny albo policyjnej izby dziecka.
Rodzice chłopca nie mieli innego wyjścia. Zgodzili się na powrót syna pod opieką przypadkowego współpracownika wrocławskiego hufca ZHP.
Wiemy, że mężczyzna wiozący dziecko do Wrocławia miał oświadczenie rodziców o zgodzie na przewiezienie tego dziecka do Wrocławia.
W drodze do Wrocławia samochód miał wypadek. Dziś matka chłopca nie może sobie wybaczyć, że zgodziła się na tę podróż.
Ten pan wywołał straszną presję. Presję i to nie była taka rozmowa prosząca, tylko no, nie dająca nam wyboru. Myśmy nie mieli czasu się zastanowić, nie mieliśmy czasu w ogóle zadziałać.
Dolnośląskie Kuratorium Oświaty złożyło dziś do prokuratury doniesienie w sprawie śmierci trzynastolatka.
Wydalono dziecko bez wyraźnego w naszej ocenie powodu. W związku z tym <clears throat> chcemy, żeby prokuratura to zbadała. No i kolejna sprawa, fakt, że dziecko zostało przekazane osobie niezwiązanej z obozem.
Harcerze nie mają sobie nic do zarzucenia.
Czy to, co się zdarzyło w trakcie transportu, jest winą organizacji? Oczywiście, gdybyśmy brali pod uwagę sytuację tego typu, że jakby nie było wydalenia, to by nie było wypadku.
Trzeba dodać, że harcerze dobrze znali Mateusza, który od 4 lat udzielał się w drużynie integracyjnej funkcjonującej przy jego szkole. Przed rokiem chłopiec też był na obozie w Krzeczkowie.
Czynnikiem tym, który to moje dziecko musiało w tę podróż się udać, niestety było ZHP, a konkretnie obóz, a konkretnie ci wychowawcy.
Szef obozu już wyciągnął konsekwencje wobec wychowawców. Nie mogą już opiekować się uczestnikami obozu. Obok prokuratorskiego ZHP prowadzi wewnętrzne postępowanie. Wrocław, Marcin Rosiński.
Mama Mateusza w rozmowie z naszym reporterem podkreślała, że zależało jej właśnie na tym, by ci wychowawcy nie mogli już opiekować się dziećmi. Zmieniamy temat. Wyciągnięte z prywatnych kolekcji, warte majątek obrazy mistrzów malarstwa flamandzkiego są we Wrocławiu. Zanim obejrzą je zwykli śmiertelnicy, dziś podziwiali je w Muzeum Miejskim właściciele dzieł. To jedyna okazja, by zobaczyć obrazy schowane